Witam serdecznie wszystkie wagi na czytaniu na nowy rok astrologiczny. Apeluję, żeby zabierać ze sobą wszystko to, co z Wami rezonuje, to, co nie rezonuje, powierzać żywiołom. Jeżeli jesteście zainteresowani takim czytaniem na nowy rok astrologiczny, tylko w formie indywidualnej, zapraszam do kontaktu. Mail znajduje się poniżej w opisie filmu. Ja karty już rozłożyłam, zaraz o nich opowiem. Najpierw może zacznę od tej karty, o najmniej ważnej, to może źle powiedziane, ale tej, którą mamy w tle czytania, czyli na spodzie talii. Mamy tutaj dziewiątkę pentakli. No ta karta, tak jak powiedziałam, jest gdzieś, przemyka ta energia w tle, a jest to energia, no, dostania tego, czego się chce, posiadania tego, o czym się marzyło, życia, no, w luksusie, w dobrobycie, takim odpoczynku w tym wszystkim i cieszenia się z tego, co posiadamy. No nie, no ta karta również oznacza takie troszeczkę zamykanie się w tym swoim świecie i nie do końca mm, możliwość, czy też chęci wyjścia z niego. Niemniej jednak jest to karta bardzo pozytywna, bo ona mówi właśnie o cieszeniu się i delektowaniu tym, co mamy. Jak my będziemy odbierać świat, co my będziemy czuć, jak my będziemy reagować w tymże roku. Drogie wagi, tutaj jest as kielichów. No, as kielichów mówi o tym, że możemy odbierać nasze życie bardzo emocjonalnie, bardzo uczuciowo. Yy, możecie, drogie wagi, kierować się we wszystkich sferach sercem, kierować się uczuciem, kierować się emocjami. No i to jest bardzo dobre, bo no cóż, nie lepiej nam podpowie w życiu, jak właśnie serce i intuicja. Ta karta mówi również o tym, że możemy być otwarci na nowy związek, na nowe uczucie, na nowe kochanie, tak? Czy też w ogóle postrzeganie świata i tego, co jest dookoła nas, tak? Przyrody, wyjście z miłością do przyrody, do natury i do wszystkiego, co, co mamy wokół siebie. Ale tu zupełnie jakoś yy, inaczej, mimo że wy, drogie wagi, tak będziecie odbierać rzeczywistość, to zupełnie inaczej będzie odbierać otoczenie, bo otoczenie będzie was odbierać jako asa jako króla mieczy, czyli osobą bardzo chłodną, właśnie bardzo myślącą, bardzo analizującą, no inteligentną też, elokwentną jak najbardziej. Troszeczkę taką zawoalowaną, skrytą, nie do końca mówiącą to, co myśli, to, co czuje, ale to może też wynikać z tej energii tła, tak, że my może do końca nie będziemy chcieli pokazać światu, jacy my naprawdę jesteśmy, że my tak naprawdę kierujemy się sercem, a nie rozumem w tym roku. Tylko to, że my się właśnie zamykamy w tym swoim świecie, w tej dziewiątce pentakli, ludzie mogą nas odbierać zupełnie właśnie inaczej, zupełnie, zupełnie odmiennie. Zanim przejdę dalej, to no, gdzie możecie bywać jeszcze, może tak powiem. Będziecie, myślę, też możecie być w takich miejscach, gdzie się dużo zdobywa wiedzy, gdzie się dużo mówi. To mogą być, nie wiem, aule, to mogą być uniwersytety, to mogą być jakieś konferencje, także jak najbardziej te karty, ta karta szczególnie to, to, to zwiastuje. Natomiast wydarzenia mogą Wam towarzyszyć takie bardzo właśnie emocjonalne. Nie wiem, śluby, chrzciny, komunie, takie bardzo rzeczy, które się przeżywa, tak? Czyli możecie też dużo takich propozycji w tym roku mieć. Na co zwrócić uwagę? Myślę, tutaj mamy sześć y, kielichów. Myślę, że trzeba zwrócić uwagę troszeczkę na to, po pierwsze, żeby nie zatracać się w przeszłości, w tym, czego już nie ma. Nie wracać marzeniami do przeszłości. Nie rozczulać się na tym, nad tym, co było. Tak jakby zamknąć ten okres, ten rozdział. Ale po drugie, yy, na co zwracać uwagę? Zwrócić uwagę na to, żeby nie wracać do przeszłości, w sensie nie popełniać tych samych błędów. Bo ta energia właśnie asa kielichów może powodować, że my możemy troszeczkę mieć problem z przypomnieniem sobie ewentualnych negatywnych rzeczy, które spotkały Was, nas, drogie wagi, w przeszłości i jakieś zauroczenie, miłość, nagłe rozkochanie może doprowadzić do takiej sytuacji, że zapomnimy o tym, jakie już wnioski z przeszłości mm, powinniśmy wyciągnąć i żeby na przykład dwa razy nie wchodzić do tej samej rzeki, tak? Czyli pamiętajcie, zwróćcie uwagę na przeszłość. Po pierwsze, naukę z niej wyciągnąć, a po drugie, nie marzyć, nie rozpływać się. Bardziej być jak najbardziej mm, tu i teraz. Jeżeli chodzi o pracę, no praca, myślę, że wyście tak już dużo zgromadzili wokół siebie, co by to tło naszej energii wskazywało, dziewiątka monet, że możemy sobie troszeczkę odpocząć, jeżeli chodzi o pracę. Może z-, z-, zakończyliście jakieś awanse, może zakończyliście jakieś projekty i to jest taki czas na odpoczynek. To, co mamy, na razie nam wystarczy i myślę, to jest, że to jest czas takiego odpoczynku. Również w podróżach ta karta nie wróży jakichś dalekich, dalekich wyjazdów, dalekich podróży. W pracy spokojnie, dobrze. Myślę, że czas delektować się tym, co już osiąg-, osiągnęliśmy, również w kwestii, w kwestii, słuchajcie, pracy. Co jeżeli chodzi o zdrowie? Tutaj mamy ósemkę pentakli. Ona energetycznie wróży bardzo dobrze. Myślę, że będziecie bardzo dbać. W ogóle już komuś, którejś z grup wyszło też w zdrowiu. Nie, to nie było zdrowie, to była miłość. Ale yy, nieważne. Ważne jest to, że Wy macie ósemkę monet w aspekcie zdrowia, to znaczy, że będziecie bardzo dbać o zdrowie, będziecie robić wszelkiego rodzaju badania, będziecie bardziej uważni, tak? Będziecie pielęgnować, będziecie pracować nad swoim zdrowiem. Myślę, że możecie też troszeczkę pieniędzy na to wydać, nie wiem, na dodatkowe badania, tak mówię, na to, żeby o to zdrowie zadbać. O, tutaj widzimy właśnie taką panią, która siedzi na książce, a książka to nic innego jak pracowanie nad czymś, jak studiowanie czegoś, jak uczenie się czegoś, tak? I myślę, że tak swoje zdrowie będziecie traktować bardzo pieczołowicie i bardzo no, uważnie, ale tak jak mówię, energetycznie ta karta bardzo dobrze wróży. No pięknie macie w sprawach, związkach i związku i miłości.
Ponieważ mamy tutaj dziesiątkę kielichów. No dziesiątka kielichów to jest spokój, tak? Spokój, yy, ogród obfitości, tak? Byleby nie popaść w nudę tym wszystkim i nie zatracić się w tym, na co mamy uważać, czyli na przeszłości, tak? Nie chcieć sobie mm, tej dziesiątki kielichów popsuć w cudzysłowiu jakimiś niepotrzebnymi sprawami w, z przeszłości. Także tutaj też jest bardzo, bardzo dobrze i myślę, że te, ta energia dziewięciu monet też na to wpływa, że wy będziecie właśnie pielęgnować też to, co już macie, co już osiągnęliście w miłości i związku. Jeżeli nie jesteście w związkach, to myślę, że zapragniecie spokoju, że zapragniecie postawić kropkę nad i, tak? Czyli jeżeli pracowaliście też nad tym, żeby stworzyć coś nowego, żeby e, zakochać się, żeby znaleźć swoją taką osobę, z którą będziecie spędzać czas, to myślę, że jest to taki okres, który służy temu, żeby to ciepło związkowe stworzyć, bo Wy będziecie jak najbardziej podążać głosem serca. Król mieczy, no tak jak mówię, będą Was widzieć inni, najbliżsi. Właśnie ja bym może bardziej się odniosła tutaj, jeżeli chodzi o tego króla mieczy, co prawda już powiedziałam na ten temat, ale mm, bardziej bym się tutaj skłoniła ku temu, że Wy możecie być troszeczkę tacy dla innych niedostępni, tacy troszeczkę żyjący być może pod tym kapturem, tak? Nie do końca ujawniający się, może nie do końca będziecie chcieli mówić wszystkim, co czujecie, co planujecie, jak odbieracie rzeczywistość, jak rozumiecie świat w tym roku. Może w ogóle będą Was otaczać ludzie tak bardziej analityczni, bardziej zdroworozsądkowo podchodzący do Was i dlatego właśnie Wy możecie być nie do końca przez nich zrozumieni i tacy troszeczkę tak jak tutaj ta postać w tym kapturze nie do końca odkrywająca, odkrywająca swoją twarz, swoje uczucia. Okay. Ale została nam jeszcze jedna karta. Jest to karta w pozycji czego nie wiemy, czego nie wiecie. Tutaj mamy szóstkę mieczy.
Możecie nie wiedzieć, że przekraczacie, zakończacie jakiś okres w swoim życiu, że w tym roku może się okazać, załóżmy, nie wiem, za rok, za dwa lata, że ten rok był zakończeniem czegoś, tak? Że ten rok będzie dla Was, wy o tym jeszcze nie wiecie, będzie dla Was rozpoczęciem jakiejś podróży. Bardziej mi tu chodzi o podróż duchową, o podróż emocjonalną, o podróż sercową, tak? Że w tym roku coś zaczyna, że wy będziecie tak jakby, to jest taki wasz początek drogi. Oczywiście ku lepszemu jak najbardziej, bo ta karta o tym mówi, że wy będziecie dokonywać pewnych zmian, być może podświadomie, tak? Być może jeszcze nie wiedząc o tym, że to, co się zaczyna już teraz, to już będą zmiany, które w konsekwencji doprowadzą Was do, do, że ta podróż w te zmiany doprowadzi Was do zupełnie innego życia, do innego, zupełnie innego świata, tak? Bo to jest podróż, to jest, to jest karta brama, to jest oddalanie się od pewnych rzeczy, od złych rzeczy, tak? To jest karta, yy, która prowadzi nas w dobre miejsca, w lepsze miejsca. I mam wrażenie, że no niektórzy z Was, większość z Was, bo tak mówię, no ta, to czytanie nie, nie, nie może ze wszystkimi rezonować, bo to jest wręcz niemożliwe, ale jeżeli rezonuje z Wami i faktycznie coś się będzie zaczynać w tym roku, jak najbardziej pozytywnie, bo ja tu widzę, to ten rozkład mi, yy, dla mnie ten rozkład yy, emanuje spokojem. To jest wszystko spokojne, to jest wszystko takie, takie eteryczne, takie, takie delikatne, tak? Odpoczynek, swój świat, miłość, yy, taka troszeczkę tajemniczość. Wszystko jest yy, jak najbardziej takie spokojne. I to, czego nie wiemy, to, czego nie wiecie, to to, że to może być podróż właśnie do lepszego świata, do lepszego życia, do lepszego spostrzegania, do lepszego myślenia, do lepszego odczuwania. Tak? Ja w ogóle myślę, że w ogóle ten rok zaprowadzi nas do zupełnie innego patrzenia na świat. Nie będą dla nas ważne pewne rzeczy, dla niektórych. Dla tych, dla których były ważne. Ja teraz nie mówię oczywiście teraz o, o wagach, mówię ogólnie. Dla tych, dla których ważny był, nie wiem, pieniądz, bieganie, latanie, śpieszenie się, brak umiejętności cieszenia się tym, co nas otacza. Ten rok może nas nauczyć tego, że życie się może zmienić i nasz świat może się zmienić w ciągu naprawdę kilku sekund. I dużo do tego nie trzeba. Naprawdę dużo do tego nie trzeba, żeby się odwrócił świat do góry nogami. Że to, co nam się mogło wydawać nieprawdopodobne, że to już nie może tak być, to już nie te czasy, mamy dwudziesty pierwszy wiek. Jedna taka malutka rzecz, malutka istota, nie wiem, no jest to, jest to no, organizm żywy, jakby nie było, którego widać tylko pod mikroskopem, może sprawić, że nasze życie zupełnie inaczej będzie wyglądać. Ale to taka dygresja, nie wiem czemu i nie wiem skąd. W każdym razie bardzo widzę spokój i życzę Wam wszystkiego dobrego. Niech się wszystko spełni.